Cześć, jestem Maciej z firmy Speckable. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią z ostatniego filmu, chciałem Wam pokazać, czym są i jak prawidłowo używać rurek termokurczliwych, czyli popularnych termokurczy. Zapraszam na film. Rurek termokurczliwych używamy przede wszystkim tam, gdzie trzeba naprawić kable lub przewody w celu ochrony naprawianych, połączonych kabelków. Jest to rozwiązanie szybkie, pewne i dobrze wyglądające. Rurki termokurczliwe, jak wiele innych dobrych rzeczy, zostały wynalezione w Stanach Zjednoczonych. Są wykonane ze specjalnie modyfikowanego polietylenu, który dzięki skomplikowanym reakcjom chemicznym uzyskuje dobre właściwości kurczenia się pod wpływem ciepła. Rurki termokurczliwe występują w różnych kolorach i różnych średnicach. Są to zazwyczaj od bardzo małych, czyli około jednego milimetra, nawet do siedemdziesięciu milimetrów. Zazwyczaj kurczą się o połowę, ale są też rurki termokurczliwe z klejem, które kurczą się zazwyczaj o siedemdziesiąt pięć procent. Informacje, o ile się rurki kurczą, zawsze znajdziecie na opakowaniu. Często jest też nadrukowana na rurce lub na stronie producenta. Do używania rurek termokurczliwych nie potrzebujecie żadnych specjalnych narzędzi. W zasadzie wystarczy Wam zapalniczka lub przy zastosowaniu rur termokurczliwych z klejem grubościennych, wtedy będzie jednak potrzebna Wam opalarka gazowa. Za chwilę pokażę Wam, jak w praktyce używać takich rureczek. Zobaczycie, że to nie jest trudne. Teraz chciałem Wam pokazać, jak wykonać prawidłowe takie połączenie. Zobaczycie, że to jest szybkie i łatwe. Połączenie wykonujemy na kablach wewnętrznych, kablach podtynkowych. Mam tutaj na przykładzie taki motoryzacyjny, popularna linka L G Y dwa i pół. Biorę do tego sobie rureczkę. Pamiętajcie proszę, żeby najpierw nałożyć na kabelek, który chcecie połączyć tą rurkę, a nie później, bo później Wam się to już nie nauda, nie uda. Ściągam izolację, tak z dwa trzy centymetry. Jest to bardzo prosty sposób, oczywiście jak najbardziej zdający egzamin, ale nie polecany tak do końca. Naj-, najlepiej łączyć go za pomocą na przykład złączek K L I, czy wręcz lutować. Po prostu zaplatamy kabelek z sobą. O, po prostu go tak z sobą skręcamy. Plus minus tak to wygląda. Następnie zakładam rureczkę, naciągam rureczkę na te połączenie. Miejsce połączenia staramy się umieścić po środku rurki termo. Pamiętajcie, żeby rurka termo była przynajmniej dwa razy większa niż średnica dwóch tych złączonych kabelków, żeby Wam weszła bez problemu. No i tutaj podgrzeję taką prostą, zwykłą zapalniczką. Staram się tak trzymać, żeby to było dobrze. I podgrzewam. Staramy się podgrzewać od środka na zewnątrz.
Delikatnie. Zapalniczką to chwilę trwa. Później to Wam pokażę za pomocą opalarki, gdzie będzie to dużo szybciej, lepiej. Przy otwartym ogniu uważamy, żeby się nie poparzyć. Rurka nawet po podgrzaniu i odjęciu płomienia jest gorąca, także bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Staramy się tak podgrzać, żeby na samym końcu to ładnie do końca objęło. Nie wygląda to jakoś super, ale oczywiście działa. Zawsze jednak polecam jakieś złączki, czy, czy złączki z cyną, czy jakieś złączki typu K L I zaciskane takie. Na pewno będzie to wyglądało lepiej i będzie porządnie. Ale jak najbardziej daje radę. Takie proste połączenie. Kolejnym sposobem do łączenia przerwanych, przeciętych lub po prostu za krótkich kabelków są szybko złączki z cyną do różnych średnic, do półtora, do dwa i pół, do sześciu milimetrów kwadrat. Ja tutaj akurat mam taki kawałek przewodu L G Y sześć niebieskiej. Pokażę Wam więc złączkę z cyną do sześciu milimetrów kwadrat. Sposób działania jest bardzo podobny do tego, co Wam pokazałem przed chwilą. Jest jednak dużo pewniejszy. Czyli ponownie, najpierw zakładamy złączkę na kabelek, który chcemy połączyć. Następnie ściągamy izolację. Tutaj troszeczkę mniej, tak po około centymetrze. Nawet troszkę mniej, można tam pół centymetra. Następnie można sobie wcisnąć ten kabelek, te żyły miedziane, jedna w drugą. Mocno wcisnąć. Następnie założyć złączkę, tak żeby ta cyna była nad tym połączeniem miedzianym. O, dociskamy. Ale do tego łączenia już użyję opalarki, opalarki gazowej, która ma wysoką temperaturę. Bardzo uważajcie przy używaniu jej, bo jest, można się poparzyć. Postawiamy sobie płomień. Staramy się oczywiście tak to robić, żeby nie zwęglić jej. Delikatnie nad cyną najpierw, żeby ją roztopić, później po rurkach. Żeby cyna się roztopiła, potrzebuje troszeczkę wyższej temperatury. No, chwilkę to potrwa, zapalniczką by Wam się to nie udało.
Ostrożnie, bo to jeszcze przez dłuższą chwilę będzie gorące. Cyna się roztopiła, połączyła nam te żyły. Za chwilę, jak to ostygnie, będzie można to już naciągnąć. Już jest stuprocentowe zabezpieczenie przed wilgocią, przed korozją, przed brudem. Warto oczywiście sobie po połączeniu sprawdzić to na przykład miernikiem elektrycznym, czy jest połączenie. Jeżeli się nie uda, obcinamy, zakładamy jeszcze raz i na pewno się drugi raz uda. Oprócz szybkozłączek z cyną, które tutaj mam w ręku, w takim dużym zestawie, tu jest sto sztuk, są też dostępne mniejsze zestawy o też różnych średnicach, nawet od zero przecinek dwa do zero przecinek pięć i takie wielkie, oczywiście są do, do półtorówki, do dwa i pół i później cztery sześć milimetrów kwadrat w mniejszych opakowaniach po dziesięć sztuk. W takim opakowaniu, jakie akurat potrzebujemy. Teraz chciałem Wam pokazać, jak połączyć yy, najpopularniejszy kabel do ziemi typu Y K Y. Tutaj akurat mam Y K Y trzy razy dwa i pół. Będziemy potrzebować, najczęściej do tego się używa tak, rury termokurczliwej z klejem odpowiedniej średnicy. Ja tu mam akurat szesnastkę, która się kurczy ładnie do pięciu milimetrów. Później na połączenia na żyły mam rurkę zwykłą termokurczliwą, która się kurczy do trzech milimetrów. Narzędzia oraz najbardziej potrzebne złącza typu K L I izolowane, które służą do połączenia przeciętych, przerwanych żył. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Najpierw docinam sobie kawał rury termokurczliwej z klejem, odpowiednio więcej, może to być nawet dwadzieścia trzydzieści centymetrów, za dużo nigdy nie jest źle, które najpierw wkładamy na kabelek. Przed, przed zaciśnięciem oczywiście, żeby nie było później problemu, ale jak się nie uda, zapomnimy, to zawsze można później całość skręcić taśmą samowulkanizującą. Jest prawie tak samo dobra jak rurka termokurczliwa z klejem. Dobrze. Następnie ściągam izolację zewnętrzną, też kilka centymetrów, dziesięć dwanaście, bo to ma być dla nas wygodnie, dobrze. Nacinam, rozłamuję. Sprawdzam, czy nie są żyły uszkodzone, nie. I teraz tak. Staramy się zazwyczaj robić to tak zwaną kaskadę, czyli stopniowanie, żeby zmniejszyć średnicę zewnętrzną, żeby później po obciśnięciu rurki termokurczliwej z klejem ładnie to wyglądało i było po prostu mniejsza średnica zewnętrzna, żeby później było Wam łatwiej przeciągać na przykład w arocie czy, czy gdzie indziej. Mam już tu przygotowane. Ja sobie będę tu tak robił. Ściągam izolację, tak niedużo, około jednego centymetra, nie więcej. Teraz tak, mam złącze typu K L I. W środku jest tulejka miedziana cynowana z takim ząbkiem, czyli blokuje do pewnego momentu, tylko możemy wsadzić tą żyłę miedzianą. Wsadzam ją tutaj. Mam takie profesjonalne narzędzie do zaciskania tych złącz, Y Y T siedem. Sobie przyciskam i ściskam, łapię sobie już jedną stronę tej tulejki.
Cyk. Zaciśnięta mocno. Robię tak samo teraz żyłą tutaj fazową. Niebieski, później ładny, neutralny. I tak samo zaciskam. Staramy się tak to robić, żeby nie zacisnąć tej drugiej części, bo wtedy nie wsadzimy po prostu żyły z drugiego kabelka. Ja sobie przytrzymuję tak palcem. Maszynką tutaj łapię, sobie widzę, bo tą tulejkę ładnie widać. Mocno zaciskam i to już trwale dobrze mocno trzyma. I teraz tak. Zakładam sobie rurkę termokurczliwą, zwykłą. Też ścinam sobie tak, dopasowuję, żeby złapała zacisk i jeszcze zacisnęła się tak po podgrzaniu z dwa trzy centymetry poza tulejką, czyli tak koło ośmiu do dziesięciu centymetrów. Robię trzy takie cięcia. Teraz je sobie nakładam. No i teraz mam drugą część przeciętego za krótkiego kabla. Robię podobnie. Ściągam izolację zewnętrzną, nacinam sobie, rozłamuję. Sprawdzam oczywiście, czy nie jest uszkodzone. No i teraz lecę dalej. Najważniejsza sprawa, łączymy kolor z kolorem. Nie mieszamy kolorów, bo będzie zwarcie. Zawsze kolor do koloru. No i tu na przykład żółto-zielony. Trochę więcej tej izolacji. Wciskam. Przytrzymuję sobie. Łapię narzędziem, dociskam. O, już mam złapane. Następny kolor mam brązowy. Porządnie wszystko jest zaciśnięte. Teraz nakładam na zaciśniętą złączkę rurkę termo. Staram się oczywiście tak, żeby ta złączka była po środku. O, i tak to wygląda. O, sobie tutaj napnę. Plus minus tak, żeby to wyglądało. Następnie rurki sobie podgrzeję. Użyję do tego opalarki. Jeszcze raz podkreślam, ostrożnie, bo tu jest ponad tysiąc stopni na wyjściu, można się poparzyć, można coś podpalić. Także ostrożnie, delikatnie, samym w zasadzie gorącym powietrzem tylko obkurczamy. Tak sobie po prostu latamy z miejsca na miejsce, nie trzymamy dłużej niż chwileczkę w jednym miejscu, żeby nie spalić izolacji, nie spalić rurki, nie zwęglić jej.
<laughs> Ostrożnie, bo jeszcze przez chwilę może być gorące. Następnie zakładam rurkę termokurczliwą z klejem. To jest główna izolacja. Naciągam, weszło ładnie. Staram się też tak, żeby było po środku. Sobie tu tak sprawdzam. I teraz ją podgrzeję. Tutaj też ostrożnie, ale dłuższą chwilę to jest potrzebne. Grzejemy zazwyczaj od środka na zewnątrz, żeby ciepłe powietrze nam uciekło, żeby nie zostało w środku. No, rurka termokurczliwa z klejem już jest byczą rurką. Trzeba ją dłuższą chwilę podgrzewać. Może wy tam tak tego nie widzicie. Ja najpierw sobie grzeję z tej strony. Staramy się tak podgrzewać, żeby żadne bąble powietrza nam tam nie zostały. Tego lecimy tą we w tą. To jest, jak mówiliśmy, rurka termokurczliwa z klejem. Podczas podgrzewania, zmniejszania się średnicy wytapia się z niej takie uszczelnienie, taki klej, który bardzo ładnie hermetyzuje, uszczelnia wszystko, co tam jest. Świetna sprawa, ale akurat tu jest duża rurka, więc trzeba długo ją grzać. Zapalniczką tego nie zrobicie, więc warto mieć opalarkę. Ostrożnie jeszcze przez dłuższą chwilę, jest to gorące, za chwilę się ostygnie i będzie dobra, sprawna izolacja, jak nowa. Jeżeli chcecie, to oczywiście końcówki można zaizolować dodatkowo sobie taśmą samospajalną i wtedy macie stuprocentowe już połączenie. I taki kabelek możecie zostawić na zewnątrz, możecie bezpośrednio go zakopać do ziemi. Oczywiście po sprawdzeniu, czy jest poprawnie połączenie, czy działa Wam ten kabelek. No i to wszystko. Jak tak zrobicie, na pewno będzie dobrze. Jeżeli chcecie zobaczyć inne metody łączenia kabli do ziemi, to zapraszam do poprzedniego odcinka, tam wszystko zobaczycie. Innym zastosowaniem rurek termokurczliwych, oprócz łączenia przeciętych, przerwanych lub za krótkich kabelków, jest też oznakowanie kabli. Zazwyczaj to wygląda tak, że bierzemy na przykład kabelek, który chcemy oznakować. Ja tutaj mam na przykład patchcord.
Wybieram sobie jakąś rurkę. O, tu mam na przykład taki ładny zielony kolor. Oczywiście koszulkę termokurczliwą zakładamy na kabelek przed zakończeniem końcówką. Tu akurat będzie zielony kolor. Na przykład będziemy wiedzieli, że to jest pokój księgowości czy coś takiego. Szkoda marnować tyle towaru. Warto wziąć sobie z tego na przykład jedną trzecią. Zakładamy. Podgrzewamy i będzie dobrze. Podobnie kodujemy na przykład, o tu mam kabel zasilający. Tu jest bardzo ładny kolorek niebieski. Robimy podobnie. Nie używamy całego, bo szkoda, bo ta rurka po podgrzaniu też usztywnia kabelek, więc warto wykorzystać część, na przykład, nie wiem, dwa centymetry i będzie też dobrze. I tu mamy koncentryk. Na koncentryk użyjemy sobie, no też kolor biały, kolor, przepraszam, niebieski, bo kabelek jest biały. Nasi klienci bardzo często robią to też w taki sposób, że drukują na przykład na domowej drukarce, takiej przenośnej dymo letratagowej, czy jakiejś bardziej profesjonalnej, gotowy wydruk z napisem w różnych kolorach. Następnie biorą rurkę termokurczliwą przeźroczystą, nasuwają ją na kabelek, następnie wsuwają napis, podgrzewają ją i w ten sposób mają dobrze opisany kabelek. Oprócz zabezpieczenia przerwanych, przeciętych lub za krótkich kabelków i do oznakowania kabli, rurek termokurczliwych, rurek termokurczliwych z klejem można używać też w najdziwniejszych sytuacjach, do najdziwniejszych potrzeb. Nasi klienci zabezpieczają na przykład tym wystające elementy, na przykład śruby. Niektórzy zabezpieczają rączki od jakichś urządzeń. Bardzo często są też zabezpieczane kabelki, które są często używane w włóż wyciągnij, czyli na przykład przyłącza U S B, przyłącza audio do przyłączy pomiarowych. Można oczywiście też rurką termokurczliwą, jeżeli jest taka możliwość, zabezpieczać, jeżeli nie mamy takiego małego peszla, pary przewodów z sobą, czyli nałożyć rureczkę, podgrzać. Zabezpieczamy też tam, gdzie istnieje możliwość przetarcia, czyli mechanicznego uszkodzenia tych kabli. Nie wymieniłem Wam pewnie nawet jednej dziesiątej tego, do czego możecie użyć rurek termokurczliwych i rurek termokurczliwych z klejem. Ogranicza Was w zasadzie tylko nasza własna wyobraźnia. Jak widzicie, stosowanie rurek termokurczliwych i rurek termokurczliwych z klejem jest proste, łatwe, szybkie, a przede wszystkim skuteczne. W ofercie naszego sklepu znajdziecie takie zestawy, których tutaj dzisiaj używałem, jak i gotowe metrowe odcinki o różnych średnicach, różnych kolorach. Warto zaopatrzyć się w taki zestawik, bardzo często się przydaje. Są mniejsze zestawy, są większe, są różnokolorowe, są tylko czarne, w różnych średnicach i wymiarach. W następnym filmie opowiem Wam o kablach głośnikowych, opowiem Wam o rodzajach, postaram się Wam pomóc, jaki kabelek wybrać. Zapraszam Was, cześć, serwus.